Drodzy przyjaciele, ależ tu dzisiaj gorąca atmosfera. Moi drodzy, droga Polski do Unii Europejskiej, do, do Europy zaczęła się w Lublinie. Pamiętacie to słynne hasło od Unii Lubelskiej do Unii Europejskiej. Jestem dumna z dziedzictwa mojej Lubelszczyzny, z dziedzictwa tolerancji, otwartości, wielokulturowości. Kiedy dzisiaj przypominam sobie, jak wyglądała Lubelszczyzna piętnaście lat temu, widzę, jak wiele zrobiliśmy w rolnictwie, w infrastrukturze, ale też każdy z nas odczuł to w szpitalu, w szkole, w wielu różnych miejscach. Unia Europejska spowodowała, że przenieśliśmy się do innego kręgu cywilizacyjnego. Ale też wiem, że moja Lubelszczyzna ma ogromny potencjał rozwoju i że może naprawdę bardzo wiele zyskać na głębszej integracji. Dzisiaj mówię bardzo prosto. Powiedzmy nie tym ludziom, którzy chcą sojuszy z partiami, które chcą rozwalać Unię Europejską od środka. Powiedzmy nie polexitowi. Powiedzmy tak dla Polenter. Powiedzmy tak dla hasła, że w Europie możemy więcej, że z Europą możemy więcej, że moja Lubelszczyzna z Europą może więcej.